Siedzi szczupak, siedzi szczupak. O, teraz się będziemy bawić, kurde. Fajny, nie?
Energiczny.
I siedział. Dzień dobry, dzień dobry. Aga. Czarek. Gdzie my jesteśmy?
Na Shannon.
Na Shannon. A czyj pomysł?
Siostry.
Siostry, no.
Co kobieta chce, to dostaje.
Niby ta. To teraz rzucaj, dostań nam parę ryb. My z Czarkiem będziemy dopingować.
Tak, żeby kolacja była.
Żeby kolacja była ta, bo bida w kraju. Na półkach pusto, nie, Czarek?
To jest.
Jak podczas covida, kurde. Nawet srajtasi w domu nie ma, nie? <laughs> No, my nad wodą. Szybkie Shannon. I co? I próbujemy szczęścia, no. Aga nam dzisiaj pokaże, jak się łapie.
Ktoś was musi nauczyć.
Ktoś nas musi nauczyć, no.
Ho, ho.
Ale wyszczekana trochę po mamie, nie?
Groźnie zabrzmiało.
<laughs> Nic, Czarek, coś to będziemy ją topić najwyżej, no.
No, na piechotę wracam.
<laughs> Jo. O, dobra.
Nie ma szans, ale to wezmę tylko.
Mniej śmichów, chichów, kurde. Widzimy się na pierwszych rzutach, nie, Czaruś? <laughs> No. I rzucamy. Ja standardowo głupek, bo swój do swego ciągnie. Aga na razie na blachę. Czaro nie wiem na co.
Też ma blachę.
Czaro też na blachę. No i rzucamy, zwijamy.
A już nic nie widzę. Żadnej ryby.
Bo jeszcze nam Aga daje fory, no.
Nie ma co za szybko zaczynać.
Czujesz, że się blacha kręci, czy się nie kręci?
Nie mam pojęcia.
Nie masz pojęcia, okej. No kręci się człowieku
O, paryba.
jak bęben w pralce. Rzucaj. Opa. Kurwa, Aga lepiej rzuca niż my, człowieku.
Dlatego u niej będą ryby, a nie u nas.
Pewnie wczoraj oglądała nasze filmiki, się nauczyła i teraz wie. Będzie się popisywać. Zdobycz jest. Była. Splątało ci się u góry.
Czekaj do mnie, się odplączę.
Chyba się już.
Chyba się już, no.
Chyba się już nie.
Teraz.
No, okej, dziękuję.
Pum, pum, pum. Rzucaj, rzucaj.
No, widzisz tamtą.
Znaczy nie musisz cały czas pod krzaki, nie? Możesz czasem wzdłuż rzucić. Na otwarte, jak ci wygodnie.
Ale pytam, gdzie ryb?
Najlepiej tam, gdzie są ryby, no. Najlepiej tam się rzuca.
Tak. Pytanie.
W Petmanii, o. Czekaj, czekaj, czekaj. O, teraz.
Ja to za każdym razem mam to wideo w głowie, jak kurwa stary z synem poszedł i syn rzucił i kurwa się wbił staremu w gardło.
A ja ostatnio zresztą kurwa <laughs> widziałem. Dokładnie chyba ten sam filmik.
To dobrze, że dzisiaj ze starym nie jesteś, nie? Tyle ci powiem.
Ja się boję, że do tyłu rzucę i zaraz Czarkowi wbije.
No spoko.
<laughs> I Czarek poleci za łódką.
Będę miał piercing. Myślałem, że jakaś ryba.
Rzucaj, rzucaj.
Uważ.
Pięknie. Ale cieplutko dzisiaj, co?
No. Ale strasznie mętna woda. Tak, zawodowo.
A.
Tararira. Ale o tej porze tutaj okoń zawsze był, nie?
Tak. Chyba parno.
Strasznie, no.
To już stary jestem.
Trzymaj. Dobra, puść tą wędkę, trzymaj. I zwijaj. Wędkę do góry i zwijaj.
O.
Nice.
Wędkę do góry. I spokojnie. Do góry wędkę, do góry wędkę.
O, ale nice.
No i już możesz nie zwijać. Trzymaj! Odczepiaj!
Ja! Ja nawet tak podnieść nie mogę.
No, wspólna ryba leci do wody. Pomęczony, Aga go pomęczyła trochę. Pójdzie. Oddycha, pięknie. Poszedł.
Aga.
No i kto złapał? Aga z rybą.
O, pod łódkę.
Dobra, spoko.
Dobrze, dobrze. Brawo.
Wędkę do góry, wędkę do góry.
Daj podbierak.
Trzymaj, Czaruś.
Dobrze, dobrze.
Bardzo ładnie.
Ładny, ładny, na obrotówkę. Do góry, do góry, do góry.
Spokojnie, spokojnie. Jak odchodzi, to niech się pomęczy chwilę.
Daj go do mnie.
I góra.
Kurde, masz sama z rybę zapałaś.
Aga, piona.
Brawo ty.
Nie no. Nie dała nawet poholować, nie? <laughs> I do wody, Aguś. No, śmiało, śmiało, śmiało.
To nie?
Oj.
Super, dobra.
O, jeszcze z saltem.
No, a ta chciała szybko wrócić.
No bomba. Rewelacja.
Czaro, a my co?
Super, ja.
Łapiemy dalej, tak?
Super, patrz, na obrotóweczkę.
<laughs> Jeszcze raz, Aga, piona. Pięknie.
Pierdolony, no. Siedział, pizdryk. Od razu kurwa tego, jak opadł wzięło. Ziele wpłynął i chuj. Po imprezie. Ajajaj.
I nic, tak to u nas bywa, no.
Mały był, bo widziałem chyba, jak się wychylił.
Aga łapie, my kibicujemy.
Kurde, no. Szkoda. <laughs> Dopiero co powiedziałeś, ale w sam gras, kurwa, nie? Ciach ryba.
Bo mu dałem na talerzu.
Sam pysk pewnie mu podeszło, nie?
No, to musi Maciek zawinąć krótko.
Chyba zawijemy wrotki, o.
Bo tutaj było.
Trawy.
No, ale kontakt był.
No, Czarek jest coraz bliżej.
Zaraz pytanie, płyniemy tam, czy wracamy się za most?
Dawaj, może tam kawałek.
Dobra. I my co? Szybkie były szczupaczki. Wypłynęliśmy potem za mościk. Jedno puknięcie tu mieliśmy przy łódce. Czaro miał fajne puknięcie, kurde. Kawałek dalej na Jerka. Przerzuciliśmy się teraz na blaszki. I co? Parę małych okonków pod łódeczkę odprowadziło, ale ani puknięcia, co dalej?
Nawet puknięcie.
Aga, ty się nie poddawaj.
Za mało głodny.
Ty się nie poddawaj, tylko rzucaj.
Ja wam daję szansę.
Aga nam daje szansę. Aga już swoje dzisiaj złapała.
Aga nam daje szansę, no. Więc dzień jak co dzień, no.
Aga się złapała więcej niż się nastawiała.
Więc będzie wracała na piechotę do domu. <laughs> Tak czy nie, Czarek? Przegłosowane jest, nie?
Co?
Że Aga wraca z buta na chatę.
Ta.
Na łódce zostanę.
No. Zostaje na łódce, jo. Nic, rzucamy dalej. I widzimy się z kolejną rybą, tak, Czaruś?
Ta, tu.
Srutututu. <laughs> Yo.
Ale idzie w dół trochę.
Też.
No, ochlapaj. Tak, pięknie.
Aj.
Pięknie.
Nie zdążyłam tam.
Pięknie. Ale widzimy się z kolejną rybą, tak? Żeby nie było. Widziałeś rybę?
A widziałem.
<laughs> I starczy, no.
A tu widzisz, tu wszystko była soliwie. Muszę wyjść stąd.
No ja tutaj rzucałem gdzieś, wiesz? Czekaj, zaraz się tutaj ustawię na bardziej otwarte. I tu jeszcze porzucamy chwilę. Bo już miałem mówić, że dawaj, płyniemy dalej.
Na kopera, nie?
Na koperka, no.
O, fajnie.
Pani z rybo. Chyba coś mi stukło. Słyszałeś ją?
<laughs> Chyba coś mi stukło.
Jak ja mam teraz chwycić?
Całkiem, no śmiało, no jakkolwiek.
On zębów nie ma. To u góry go tylko.
Śmiało, możesz go tak po prostu łapać, o. I po prostu smyk. Możesz mu nawet wsadzić o tak, do zdjęcia.
Co? Gaga z okoniem?
Puszczamy malutkiego.
No, ale puść paluszka.
Chciał z tobą płynąć, a nie.
Posmakowałam.
Super.
Siedzi.
Super.
Nie wiem, ze środka. Ja tak bije jak okoń, wiesz? I ze środka. Ale zaraz zobaczymy, co to jest.
No bardziej z głębi, bo ci opadło chyba, co?
Znaczy dobrze do wody nawet nie wpadło, wiesz? Okoń. Ładny okoń. Ładny okoń. Taki, o. Leć. No może siedzą bliżej dna w takim razie, cholera wie, nie? Albo uciekają przed nami. Teraz jeszcze Czarek musi rybę złapać.
Ja ci złapię, kurwa.
I może w niedzielę do domu wrócimy. Znowu stuknął.
No?
Znowu stuknął.
Ja cię stuknę, kurwa. Chyba pójdę. Zaczepiłam. Chyba oboje wracacie z buta.
Za nami coś się rzuciło. O! Cezary!
Ja ci oboje, żeby mi nie spadł do wody. <laughs>
Cezary, kurka, rurka, no.
Kurka, rurka i dwururka. No jest i u mnie ryba. Mua, mua. Nie wracam na pusto. Mua. Bajo jajo. Wołaj, mam cię.
O! Czarek!
Słucham?
Jak nie po twarzy, to może być, nie?
Jak podchodzisz, to mokrą.
Ale zobacz, Czarek zjebkę dostał, teraz zaczął ryby łapać, nie?
Bo to ryby były nie ja.
Posłuchał się, kurwa.
<laughs>
Aż się jeść tak chciało, co?
Ale szarpał, pierdzielony.
Jak byłbyś głodny, też byś tak szarpał, no.
A ja przed chwilą to, że tutaj nic nie ma, nie?
Pa, i ze środka, nie?
Może trzeba się środkiem przepłynąć chwilę, kurde, zobaczyć. No i tak to u nas bywa cały dzień, no. Hi, hi, ha, ha. I heszkę w meszkę. No. Ale kurwa, Czaro, dawno nie było takiego dnia, żeby dwie osoby złapały, to dopiero trzy, nie?
No.
Każdy na łajbie zameldowany z rybą.
I każdy ma konia.
Każdy ma konia.
Jest.
No nie gadaj, Czarek. To niech wstanie, kurwa, wyższy będzie. No.
Widzę, że ty to...
Ten już ładny.
O, ładniejszy. Ładny.
Ładny, ładny.
Ładny.
Prawie tak ładny jak ty, Czarek.
Super, nie?
O.
Śmigaj!
A i w siatę, ta, najlepiej, najlepiej.
Co siatę? Chyba. Patrz, ze środka, nie? I też od razu padło.
Ale ty przed chwilą też mówiłeś, że ze środka ci wziął, nie? Ty nie.
O! Żartowałem.
Aaaa!
<laughs> Tu ma fuck!
Hi, hi, ha, ha, kurwa, nie.
Żeś ty widział minę Agi, nie? Aga już tak. Właśnie w git.
No się okaże, to wczoraj on dawał fory, kurwa.
Żeby się nie okazało, że zaraz Czarek będzie wracał z buta jeszcze z łódką na plecach, kurwa.
Chuj, łódka przepłynie, będzie połapane.
Będzie po rybach, kurwa, jo.
Ja pierdolę.
Trzeba ich zatrzymać. Halt!
Tu się łowi coś.
Papiere na kontrol bita!
Ale zobaczyłeś te łódki, co teraz płynie, ta łódka płynie. To jest chyba jak jest tego konkurencja dla tego karika. To
Może być, no.
one są czerwone, a tamte ma niebieskie.
Niebieskie, no. I siedzi, siedzi!
Pak, okoń.
O, koń.
Mówiłem, kurwa, że trzeba się przemieszczać, jak nie ma ryb?
Jednak mądrego czasami warto posłuchać, no.
Aha.
O, jak on to kurde zejżar.
Fajnie.
O, o. Ha. Płyniesz. Tak. Siedział. Kur... Aj, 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 aj.
Mówiłem, gdzie stanąć.
Co z tego, że on go nie wyciągnął, no.
O, widziałeś to?
W samym zielsku tam, nie?
Co?
W samym zielsku tam, nie?
No to w tych liściach.
To sobie biją brawo nam, chodź tam. O, jest.
To zdechła krowa.
Patrz.
Szczupak?
Okoń.
Jakiś ładniejszy chyba. Fajny.
Patrzyłem na Agę i mam konia.
Nie ma za co.
Dziękuję bardzo. Pach. Macie autografy później. <laughs> Oła.
Ale się Czarek wypinasz, ja pierdzielę. A kto wypina tego? O, wina!
Jest! Szczupak na moim koncie.
Opa.
Pizdryk, bo pizdryk.
Ale jest!
Ale jest.
Daj się zmyję śluz. Bum i bum.
Czarodzieju, serc złodzieju.
Haha.
<laughs> Ciesz się, że robota jest. No. <laughs>
Siedział.
Siedział okoń, szczupak.
Aha.
No i tak się kończy nasza wyprawa pomału. Płynie w stronę porta. Jeszcze obrzucamy parę miejsc. Coś może siądzie na fajrant, może nie. Jak na razie Aga nam łoi jeszcze dupę. Tararara. No i tak to lata, no. Siadaj mała w Mercedesa, nie Fiata. Już nie udawaj.
No ci pierdoli.
Ryby mogą być zmęczone, nie ty.
O tej godzinie ja mam prawo być zmęczony.
Nie, no już teraz naprawdę jest po dobranocce, więc...
Rozbieraj się i spać. <laughs>
Skąd wiesz, jaka może na dole jest dzień?
Co?
Może na dole jest dzień.
To pod wodą?
No.
O.
Atlantyda.
Ale ja mówię, że ty masz prawo być zmęczony po dobranocce.
A, no tak. Tak.
Jakieś tam prawa, Czarek, jeszcze masz. <laughs> I co? My już po rybkach. Czaru już coś połapał.
Trzy okonie, szczupaka.
Aga?
Okoń i dwa szczupaki, niby jeden twój, nie?
No jaki jeden mój? Kto wyciągnął?
No jak?
Czarek, kto wyciągnął?
Aga wyciągnęła.
No właśnie, no.
Tak. Ty podbierakiem.
Scholowała.
<laughs>
Jo.
Także tak było.
No ja najsłabiej dzisiaj, no niestety tak bywa, nie? Ale ktoś musiał zorganizować tą wycieczkę. I co?
Ale jaki przewodnik dopiero.
No
No jaki przewodnik, no. A ile wrażeń, nie?
o. Ojo.
Co? Lecimy coś zjeść, kończymy, kurwa, i do następnego, nie?
Bajajo.
Strzała. Essa.